Słuchajcie, dzisiaj przyszedł czas, żeby się zająć swoim autem. E, czyli tak, robię serwis olejowy. W zasadzie to już go zrobiłem po trzynastu tysiącach bodajże. Czas najwyższy. E, przy okazji kontroli wyszło, że mam problem z lewym przednim kołem, e, z ciśnieniem w oponie. Już drugi raz uzupełniam tu powietrze i po jakimś czasie jest ubytek, więc z tym się trzeba będzie w najbliższym czasie zająć. E, a w środku? Słuchajcie, co tu w środku słychać ciekawego? Mm, o widzicie. Mam C B Radio od Tomka. Chciałem oczywiście na samym początku podziękować. Tomek, super. Fajnie. Jeszcze nie było, wyobraź sobie, okazji, ale to tylko dlatego, że jeżdżę na razie autem wokół komina. Było parę prób wywołania. Ktoś tam się odzywa. Nie wiem, ze względu na odległość te połączenia były bardzo słabe na razie. I teraz tak, ci, którzy nie pamiętają, to lat, lat świetności C B Radia, to taka, taka nawigacja i antyradar w jednym. Natomiast dzisiaj wiadomo, ze, ze względów na, ze względu na to, że jest masa innych ciekawych gadżetów, no C B Radia odeszły troszkę w zapomnienie, ale ma to swój urok. Myślę, że odezwanie się takie i kontakt z drugą osobą ma, ma swój urok, ma swój klimat. Tym bardziej auto, takie lata, takie auto z tamtych lat i radio z tamtych lat, myślę, że to będzie jakąś wspólną całość tworzyć w ten sposób. I teraz zastanawiam się, gdzie go tu umieścić, ponieważ do tej pory nie miałem uchwytu, a jak później uchwyt przyszedł, to no nie było zwyczajnie czasu. Myślałem tutaj na boku, na konsoli, one tak najczęściej tu były montowane, nie, w autach, ale myślę sobie tutaj pomiędzy siedzeniami z tyłu, na ścianie grodziowej, byłoby mu tutaj jeszcze lepiej, ze względu na to, że no nie przeszkadzałoby tutaj, nie zbierałoby tutaj kurzu, nie obijałoby tam się o kolana ewentualnie, a swoją funkcję tutaj z tyłu, słuchajcie, by spełniało na pewno. Także chyba raczej tutaj będzie zamontowane. No, można liczyć na pomocnika, nie? W pracy. Halo, idziemy na obiad? Idziemy, przerwa, chodź. No i słuchajcie, chwilę później mamy już radyjko na miejscu. Nie mam jeszcze mocowania do gruszki, też muszę skąd skitrać. A ostatnio widziałem u klienta się poniewierało, e, chyba w Passacie, tak sobie leżało luzem. Nie pomyślałem o tym. No i tyle. E, na razie zostawiamy. Znajdzie się uchwyt do gruszki, to jeszcze pomyślę, aby w sensownym miejscu tą gruszkę zainstalować.
Witam, dzień dobry. W takich pięknych, białych okolicznościach. A zaczynamy dzisiaj od sprawdzania pewnej rzeczy. Mamy tutaj Toyota rav cztery z dieslem na pokładzie pierwszej generacji Toyotka. No i klient mówi, że ciężko odpala ogólnie. I teraz tak, problem jest na zimnym silniku, a na ciepłym ponoć jest jeszcze gorzej. Zobaczymy, bo jest jedna rzecz, która mnie niepokoi, mianowicie to, jak kręci rozrusznik tym silnikiem. Akumulator jest ponoć nowy, funkielnówka. No słyszycie. No jest, jeśli chodzi o akumulator, znaczy przepraszam, o rozrusznik, no to, no to kręci to paskudnie. Oczywiście na samym początku trzeba by się zająć, sprawdzić instalację elektryczną, czyli wszystkie połączenia, masa, zasilanie rozrusznika. Jeśli to będzie ok, a nadal będzie ten problem występował, to niestety rozrusznik do wymiany. Ja Wam tylko powiem, że jeśli nie przywrócimy, nie zrobimy porządku z rozrusznikiem, to nie ma sensu podchodzić. Nawet jeśli rozrusznik nie jest głównym problemem albo nie jest jedyną przyczyną, to też trzeba go naprawić. Nie zrobimy tak, że czegoś, czegoś omi-, coś ominiemy o w ten sposób, że na przykład, nie wiem, odpuścimy sobie rozrusznik na później, a zrobimy teraz wtryski, czy tam co tam by, nie wiem, czy pompę, czy, czy jeszcze nie wiadomo co, bo to i tak nie będzie palić, więc od tańszej opcji bym zaczął. Najpierw rozrusznik przywracamy do takiego stanu, jak być powinien, czyli ma zapierniczać, a później dopiero robimy cokolwiek innego z silnikiem czy z układem wtryskowym. Jeszcze jedna próba. No słyszycie, jak to odpala. Ja sobie już go wczoraj próbowałem na ciepłym, dlatego wiem, że na ciepłym jest też w zasadzie podobnie, no troszkę może szybciej, żwawiej kręci, ale to jest minimalne. Czuć, że, czuć, że po prostu ten rozrusznik nie kręci tym silnikiem tak jak potrzeba, to już na słuch e, można to zauważyć, tak najogólniej mówiąc, że coś jest nie tak. Mamy Hondę Jazz z silnikiem jeden trzy. Do zrobienia wyciek teoretycznie pomiędzy silnikiem a skrzynią biegów. Olej silnikowy, więc stawiam na uszczelniacz. Zaraz to obejrzymy. No i oczywiście przy okazji będzie weryfikacja sprzęgła, w jakim jest stanie. Jeśli będzie zużyte w jakikolwiek sposób, no to będziemy to też wymieniać. Taka jest decyzja klienta. Podnosimy, oglądamy, skąd to cieknie. A tak to wygląda w Hondzie Jazz od spodu. Tutaj zdjąłem sobie taką osłonę małą. Widać, skąd zaczyna się zapocenie, czyli dokładnie z miejsca połączenia Jak sięgniemy tam wzrokiem w górę, to widać, że dokładnie spływa spod uszczelniacza, także przy, przypuszczenia właściciela są jak najbardziej słuszne, bo tutaj sam właściciel podejrzewał właśnie ten uszczelniacz. Ściągamy skrzynię. No i zobaczymy, jak sprzęgło jeszcze wygląda. O, i chwilkę później mamy zrzuconą skrzynię. Troszkę tutaj takie wydłubywanie. Powiem Wam, że ta skrzynia jest taka jakaś dziwnie kwadratowa. No i tego placu jest tak na styk. Da się ją wydłubać, ale to przyjemne nie jest. Mniejsza o to. Jest na dole i tego się trzymajmy. Widać teraz, widzicie, skąd cieknie. Ewidentnie tutaj nam spod uszczelniacza puszcza. Właściciel kojarzy ten wyciek z ubywającym olejem, że musi dolewki robić. Wątpię, to nawet nie jest wyciek, to jest delikatne zapocenie. Tutaj nawet na razie się nie skrapla. To jest tylko takie mm, wypocinki. Wymienię ten uszczelniacz, natomiast nie będzie miało to wpływu na pewno na, na to, że oleju nie będzie ubywać w silniku. Co jest przyczyną i ile tego ubywa, naprawdę nie wiem. To na razie zostawiamy, bo nas interesuje uszczelnić to i zająć się sprzęgłem.
Co się zaś tyczy sprzęgła, no to słuchajcie, sprawa wygląda tak. Gdybyśmy tego nie musieli ruszać i jeździłoby to na aucie, pewnie jakiś czas jeszcze by pojeździło. Natomiast jeśli to jest wyciągnięte z auta i auto będziemy mm, użytkować dalej, nie mamy zamiaru go zezłomować lub obdarować tym problemem kogoś innego, no to ja bym zalecał po prostu wymienić to sprzęgło. Robota jedna, płacimy tylko za części teraz. Myję to, wydłubuję uszczelniacz i będziemy pytać klienta, co dalej.
A tu chciałem Wam pokazać, jak pracuje silnik bez skrzyni biegów. Mam tutaj taką możliwość odpalenia tego silnika bez skrzyni, ponieważ rozrusznik jest montowany osobno, niezależnie i mogę, żadnych płynów z silnika nie musiałem spuszczać, więc pochodzi sobie chwilkę, zobaczymy, czy nie cieknie nam nowo założony uszczelniacz na wale. No patrzcie, Honda odpalona już tym razem ze skrzynią, wszystko poskładane, grzejemy. Patrzymy, czy nic nie kapie, nic się nie leje. Mam nadzieję, że tutaj będzie ok. A jeszcze zapomniałem, mamy zrobić wymianę oleju. No to tym bardziej trzeba zagrzać.